Zasypiałem, budziłem się i cały czas ten kawałek leciał.
Przed meczem na pewno też to włączamy zawsze.
Okej, jeśli o mnie chodzi, ja jestem fanem Taco Hemingwaya. Nie wiem, czy w sumie dobrze odmieniłem, żeby teraz nie wyszło i będzie przypał.
Dobrze.
Więc jego muza mi się bardzo dobrze kojarzy, zresztą kojarzy mi się z miejscem właśnie, kojarzy mi się z Wawą, kojarzy mi się z moją żoną i poza tym docierają do mnie te jego teksty, bo sporo śpiewa właśnie o życiu w stolicy i o tym, co się tam dzieje, o tym całym farmazonie, który jest dookoła nas, więc jakby centralnie podzielam wiele razy jego zdanie.
No, jedną z takich ulubionych moich piosenek, która jest dla mnie sentymentalna, jest Ostry Tabasco.
Będę cię okłamywać,
Większość powinno znać. No i zawsze właśnie spotykając się z chłopakami, z przyjaciółmi, to sobie puszczamy i wtedy właśnie ten klimat, ta aura tego spotkania nabiera właśnie takiego Tak, dokładnie.
Zapachu. Zapachu określony.
<laughs> Smaczku.
So I have a mixture of English rap, because I'm really into rap, in those days where just in the room and it's my chill out music. Then I have a mix with some Portuguese music, but I can't really explain. It's like, there's some calm music, there's some more live music, but yeah, I have some Portuguese songs, English songs, no Polish songs yet. <laughs> I will add them.
So far.
So far. I really like Spanish music. Dancing song.
Tego?
Przed każdym meczem już.
Tak? Ale w szatni czy ty sobie słuchasz?
W szatni, jak przygotowujemy wszystko, odżywki, tejpy.
Przed meczami mam też parę swoich takich utworów motywacyjnych, ale to z bardziej muzyki filmowej Hansa Zimmera i Red Hot Chili Peppers, Can't Stop. To jest piosenka, która gdzieś powoduje u mnie taką wewnętrzną motywację.
Daj papieros, biorę dwóch. Siedzę w oknie, leci sobie nowy future. W telefonie rano będę na siebie zły.
Jeśli chodzi w ogóle o gatunek muzyczny, jakim ja się tak mniej więcej interesuję, czy słucham, to jest to rap. Przede wszystkim. I teraz tak, kolejnym kawałkiem jest Życie aż do bólu Hady i to jest muza, która zaczęła mi bardzo wpadać w ucho mniej więcej w momencie, kiedy urodziła mi się córeczka, Marysia.
Jest motywująca. Mimo tego, że jest prosta i nagrana przez gościa, który wiele lat spędził w patologii i wychodzi z patologii, ona jest prosta, ale często jak jej słucham, to przechodzą mnie ciary. To jest drugi taki kawałek z mojego topu ostatnio.
Pierwsza jest Mata, Patointeligencja, dlatego, bo występuje tam kilku moich znajomych w teledysku i też piosenka wpada w ucho. Tak, właśnie tak. Myślę, że wystarczy dalej tej piosenki. Piosenka jest ogólnie o tym, jak uczniowie zachowują się w szkole Batorego.
Aż się kusi, żeby zaśpiewał, co?
Nie umiem śpiewać, to nie będę śpiewał, ale przed meczem na pewno też to włączamy zawsze.
Oh,
Okej.
To teraz myślę, że każdy zna. Kolejna to myślę, że taka hiszpańska. Taka na rozluźnienie przed meczem.
Oh, this is very old.
You know.
Of course.
No i kawałek nazywa się Boski Plan, no ale tak jestem wierzący, więc myślę, że ktoś tam na górze ma jakiś plan, nie? Więc.